Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli jeszcze się nie znamy, to na imię mam Zuzanna i na tym kanale recenzuję różne ciekawe książki. I dzisiaj, w dzisiejszym odcinku mamy podsumowanie marca, podsumowanie czytelnicze marca. I w tym miesiącu udało mi się przeczytać aż 14 książek i powiem Wam, że nie pamiętam, kiedy miałam ostatnio tak dobry miesiąc czytelniczy. I udało mi się przeczytać dużo książek, ale też miałam to szczęście, że te książki, które przeczytałam, też były dobre i bardzo dużo z tych książek, które dzisiaj Wam pokażę, albo już zrecenzowałam, albo planuję to zrobić. I udało mi się przeczytać aż 14 książek, no też dlatego, że byłam chora i miałam mniej pracy przez to i więcej czasu na czytanie, więc no, ta sytuacja ma swój minus. No ale już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do pierwszej książki. Pierwsze dwie książki, które przeczytałam w marcu, to książki Jacka Hołuba, dwa reportaże z wydawnictwa Czarne, Niegrzeczne oraz Żeby umarło przede mną. I to są książki, które już na moim kanale zrecenzowałam. Tutaj wyświetla Wam się link do tego filmu. Jeżeli interesuje Was ten temat, to bardzo Was zapraszam do obejrzenia tej recenzji. I są to książki, które bardzo mi się podobały. Są to dwa reportaże, które są bardzo wartościowe, wniosły dużo mojego życia i generalnie opowiadają o dzieciach z ADHD, z autyzmem, o dzieciach też niepełnosprawnych i o tym, w jaki sposób w naszym społeczeństwie postrzega się te dzieci, w jaki sposób państwo nasze organizuje pomoc tym dzieciom i generalnie opowiada też tutaj, bohaterki tych reportaży opowiadają, z jakimi trudnościami muszą się mierzyć, zarówno trudnościami związanymi z różnymi instytucjami, jak i takim właśnie aspekcie społecznym posiadania takiego właśnie dziecka. Są to reportaże świetne i tak jak już w tamtym filmie mówiłam, bardzo gorąco Wam je polecam. Trzecia książka, którą czytałam i która również pojawiła się w tym filmie, o którym Wam wspominałam, to książka Dzieci Norwegii, ale już innego autora, Macieja Czarneckiego, która opowiada o opiece społecznej w Norwegii. I tutaj to, co bardzo mi się podobało w tej książce, to to, że autor opisuje właśnie Norwegię, która ma zupełnie inny system opieki społecznej niż my w Polsce, zupełnie inne podejście do traktowania swoich obywateli i zupełnie inne podejście do tego, w jaki sposób państwo chroni swoje dzieci i w jaki sposób o nie dba. I tutaj z tej książki możemy się dowiedzieć bardzo ogólnie, jak taka opieka społeczna działa. Oczywiście w dużej mierze oczami głównych bohaterów tego reportażu, ale też możemy trochę poznać Norwegię, dowiedzieć się czegoś więcej o tym państwie i tak po prostu zobaczyć zupełnie inne podejście do życia niż to nasze polskie. I szczególnie skontrastowane z tymi dwoma reportażami, które czytałam na początku miesiąca, tym bardziej mnie to zaciekawiło i tym bardziej się w tą książkę wciągnęłam, dlatego ten reportaż Dzieci Norwegii również Wam polecam. Następna na mojej liście to książka V.E. Schwab, Niewidzialne życie Addie LaRue. Książka, która w pewnym momencie była po prostu wszędzie, wyskakiwała nam wszystkim z lodówki i automatycznie praktycznie po swojej premierze stała się takim ogromnym hitem i po prostu sprzedaże tej książki są naprawdę wysokie. Ja się temu nie dziwię, w ogóle się temu nie dziwię, ponieważ ta książka jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Nagrałam już o niej film, więc tutaj znowu ten film Wam się wyświetli. Zachęcam Was, żebyście go obejrzeli, tam mówię więcej o tej książce, ale jeżeli w ogóle nic o niej nie wiecie i nigdy o niej nie słyszeliście, no to tak w takim dużym skrócie powiem Wam, że jest to książka o pewnej dziewczynie, która zawiera z pewnych przyczyn pakt z diabłem po to, żeby stać się nieśmiertelna. Ale ta nieśmiertelność niestety ma swoją cenę, bo nasza główna bohaterka zostaje od razu zapomniana przez osoby, które poznaje. Wystarczy, że po prostu zejdzie im z zasięgu wzroku, a ta osoba już nie pamięta w ogóle, że ją kiedykolwiek poznała. Jest to niesamowita książka, świetnie napisana książka, która porusza temat samotności, która porusza temat nieśmiertelności i którą naprawdę bardzo Wam polecam. Jest to książka też taka niesamowicie wzruszająca i po prostu przepiękna. Jeżeli jeszcze jej nie czytaliście, to przeczytajcie, a jeżeli od tego czasu, kiedy już wrzuciłam recenzję tej książki, już ją przeczytaliście, no to dajcie mi znać w komentarzach, czy Wam się podobała. Kolejne dwie książki, które później przeczytałam, są to książki tej samej autorki, Taylor Jenkins Reid. I są to książki Siedmiu mężów Evelyn Hugo oraz Daisy Jones and the Six. I te książki są do siebie w pewnym sensie bardzo podobne, ponieważ jedna i druga książka mówi o takich kulisach sławy. Więc jeżeli lubicie klimaty Hollywood, jeżeli lubicie taki, wiecie, klimat starego rocka, Stany Zjednoczone i właśnie osoby słynne ze Stanów Zjednoczonych, interesują Was gdzieś tam takie właśnie różne tematy, lubicie generalnie czytać biografie różnych osób, to myślę, że te książki mogłyby się Wam bardzo spodobać. I te dwie powieści, one były bardzo popularne w zeszłym roku.
I to właśnie skłoniło mnie do tego, żeby je przeczytać, ta ich właśnie popularność i bardzo dużo osób je zachwalało. I ja też już jestem w gronie tych osób, bo jedna i druga mi się bardzo, bardzo podobały. I Siedmiu mężów Evelyn Hugo mówi o aktorce, która, i to jest najciekawsze, że to jest całkowicie wymyślona aktorka, która gdzieś tam w okolicach lat 50. debiutowała w Hollywood i tutaj za pomocą tego wywiadu, który się z nią przeprowadza, poznajemy historię jej życia i poznajemy to, w jaki sposób ona stała się taką ikoną Hollywood. I zarówno ta książka, jak i ta druga były na tyle dobrze napisane, że wiele osób w ogóle uwierzyło w to, że ta kobieta z tej książki i ten zespół, że istniały naprawdę i dało się wkręcić po prostu tej autorce, że tutaj opisuje się życie prawdziwej osoby. I to też moim zdaniem świadczy o tym, jak dobrze te książki są napisane, że rzeczywiście stwarza nam się taką iluzję, że po prostu te osoby istniały naprawdę. I o ile tutaj mamy opowieść o kobiecie, o aktorce, tak tutaj mamy wywiad z członkami nieistniejącego już wymyślonego zespołu o właśnie o tytułowej nazwie Daisy Jones and the Six, który rozpadł się, no i tak właściwie przez tą całą opowieść poznajemy powody, dla których ten zespół już nie istnieje i też tutaj opowiada się o tych takich najlepszych momentach dla tego zespołu. Ja jedną i drugą książkę przeczytałam dosłownie w jeden wieczór, w sensie na jeden wieczór jedna, na jeden wieczór druga. To jest taka bardzo relaksująca książka, która też porusza takie różne wątki obyczajowe, charakterystyczne no, dla lat 60., 70., też 80., no bo tutaj mamy kilka dekad życia głównej bohaterki i też głównych bohaterów opisane, stąd też taki rozrzut. Ja Wam te książki bardzo polecam. Bardzo dobrze się bawiłam czytając je i naprawdę mi się niesamowicie podobały. Po tych dwóch książkach przeczytałam książkę Julie Quinn Mój książę i przeczytałam ją, ponieważ byłam bardzo ciekawa, czy ta książka na tle serialu o w sumie tym samym tytule Bridgertonowie wypadła dobrze i niestety nie wypadła dobrze. Nagrałam o tej książce już też film, właśnie tu się Wam wyświetlił. Jeżeli bardzo lubicie romanse historyczne, jeżeli lubicie takie historie o miłości, jeżeli szukacie książki tak po prostu, żeby się zrelaksować i jakoś, nie wiem, nie przejmować <laughs> problemami współczesnego świata, to może to być książka dla Was, ale niestety mi się ta książka jakoś tak specjalnie nie podobała. W sensie może być, ale wiem, że nie chciałabym więcej części tej książki czytać. Nie interesuje mnie co się dzieje dalej z bohaterami, więc myślę, że to jest moje pierwsze i ostatnie spotkanie z tą autorką. Ale serial być może, jeżeli wyjdzie drugi sezon, obejrzę. I tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o tą książkę. I w ogóle też napiszcie mi w komentarzu, czy oglądaliście serial i czy czytaliście też tą książkę tak samo jak ja, kierowani właśnie ciekawością, czy będzie fajna. I teraz trochę tak zmieniamy tematykę, bo wchodzimy w tematykę kościelną. I następna książka, którą czytałam, jest to książka, którą przeczytałam w wersji elektronicznej. Jest to książka Demon w Watykanie, która była bardzo słynną książką w Polsce w zeszłym roku, dużo się o niej mówiło. No i też z tego powodu chciałam ją przeczytać. Ona opowiada historię o księdzu, który został oskarżony o pedofilię, księdzu Gabrielu Macielu, który dopuścił się okropnych, naprawdę okropnych zbrodni i autor tego reportażu o nim opowiada, w jaki sposób on zdobył władzę, w jaki sposób działał, opisuje różne jego intrygi i po prostu to, jak wiele ludzi na swojej drodze skrzywdził. I jest to bardzo mocny reportaż, bardzo taki też wstrząsający reportaż, myślę, że nie tylko dla mnie, ale i dla wielu osób, poruszający bardzo trudny temat, który <laughs> niestety no, jest tematem, o którym no, dużo się mówi, dobrze się o nim mówi, ale przykre jest to, że w ogóle takie rzeczy się dzieją. Myślę, że pod względem treściowym go Wam polecam. Myślę, że warto być po prostu świadomym tego, co się wokół nas dzieje, ale wydaje mi się, że jako sam reportaż w sobie nie jest to najlepszy reportaż, jaki czytałam, bo wydawnictwo Czarne ostatnimi czasy tak mnie rozpieszcza dobrymi reportażami, że po prostu robię się bardzo wybredna. I czytając Demona w Watykanie miałam takie trochę wrażenie, jakby autor po prostu chciał powiedzieć wszystko, co wie. I tak, wiecie, tu, tu, tu rzucał jakieś informacje, a to, a śmo i ta książka staje się bardzo dużym chaosem i przez to mi osobiście się ją bardzo źle czytało. Nie wiem, czy Wam też, jeżeli ją przeczytajcie, no to po prostu podzielcie się swoimi wrażeniami. Myślę, że też zabrakło mi takiego głosu ofiar. Fajnie by było, gdyby, o ile to jest możliwe, gdyby autorowi udało się dotrzeć do takich właśnie osób i powiedzieć, dać im się wypowiedzieć na ten temat. No ale niestety tego głosu tutaj w tej książce zabrakło. Niemniej jednak myślę, że ją polecam. Mimo że to nie jest technicznie najlepszy reportaż, jaki w życiu czytałam, no to mimo wszystko myślę, że jest to książka warta przeczytania. I tak, żeby trochę Zrównoważyć i ten temat, o którym powiedziałam, to następna książka, którą przeczytałam, jest to druga książka autorki Magdaleny Wolińskiej-Riedi, Zdarzyło się w Watykanie. I o ile ta pierwsza część, ta pierwsza jej książka, którą ona napisała, czyli Kobieta w Watykanie, mi się podobała i rzeczywiście ta książka zawierała dużo treści, które mnie osobiście zainteresowały, to ta druga książka niestety moim zdaniem aż tak ciekawa nie była. I myślę, że to jest bardziej książka dla ludzi, którzy interesują się przede wszystkim Janem Pawłem II, ale też ogólnie papieżami i mają taki niedosyt związany z tą pierwszą książką i chcieliby bardziej się w ten temat zagłębić, czyli przeczytać coś, gdzie byłoby dużo wspomnień różnych osób właśnie związanych z papieżami, a szczególnie z Janem Pawłem II. W tej książce też nie skupiamy się na perspektywie kobiety, tylko skupiamy się na perspektywie różnych osób, z którymi autorka przeprowadziła wywiad i osób pracujących w otoczeniu papieża, ale osób świeckich, czyli był tam na przykład papieski krawiec, był tam też, z tego co pamiętam, kucharz, była rozmowa z gwardzistą, no i ci ludzie opowiadają po prostu o tym, jak w tym Watykanie im się pracuje, jak wygląda ich życie, wspominają papieży i tego typu różne rzeczy. Mnie ten temat aż tak bardzo nie interesuje. Ja przeczytałam tą książkę przede wszystkim dlatego, że po prostu dostałam ją w prezencie. Jak już miałam, no to uznałam, że czemu by jej po prostu nie przeczytać. Jeżeli, tak jak powiedziałam, no jakoś szczególnie Was ten temat fascynuje, no to oczywiście kupcie tą książkę, ale no, weźcie pod uwagę to, co mówiłam, że to jest właśnie bardziej jeżeli chcecie takich wspomnień tego typu po prostu sobie poczytać. Następna książka to książka Christophera Wylego Mindfuck. I nasz autor jest jednocześnie <laughs> narratorem i on opowiada po prostu o swoich doświadczeniach z firmą Cambridge Analytica. I jest to taka firma, która zajmowała się pozyskiwaniem danych i tym, żeby po prostu na podstawie tych danych, które uda im się zebrać, stworzyć jak najlepszą reklamę skierowaną do określonej grupy osób, po to, żeby przekonać tych ludzi do tego, żeby na przykład głosowali na jakąś partię albo żeby myśleli w określony sposób. I tutaj ten autor mówi nam bardzo dużo o tym, czym była ta firma, czym się zajmowała, w jaki sposób swoje dane, w jaki sposób pozyskiwała ogólnie dane. I myślę, że dla wielu osób ta książka momentami będzie naprawdę szokująca i przerażająca. Dla mnie nie była, dlatego że ja po prostu dużo już wcześniej czytałam różnych treści dotyczących manipulacji w internecie. I też ten wątek, który się tutaj pojawia gdzieś tak w połowie książki dotyczący Facebooka, który tak bardzo niefrasobliwie potrafi naszymi danymi gdzieś tam operować i sprzedać je w różne dziwne miejsca, w których może lepiej byłoby, gdyby nas nie sprzedawał, no to albo po prostu nie udostępniał, no to ja już o tym słyszałam bardzo dużo i dlatego ta książka tak mnie nie zaszokowała, ale mimo wszystko uważam, że jest to książka naprawdę godna polecenia, którą warto poznać, żeby być po prostu świadomym użytkownikiem internetu i nie dać się w taką manipulację wkręcić i też po to, żeby zrozumieć, jak cały ten system działa i jak bardzo ważne jest to, żeby w jakiś sposób prawnie unormować różne kwestie związane z danymi osobowymi. Bardzo Wam tą książkę polecam. Trochę ciężko się ją czyta ze względu na styl autora, ale mimo wszystko moim zdaniem jest to taka książka dość ważna. Następne dwie książki na mojej liście są w sumie klasykami literatury. I pierwsza z tych dwóch książek to książka Rebeka Daphne du Maurier. Myślę, że mogliście już o tej książce czytać, jestem praktycznie o tym przekonana. I zanim Wam powiem, co o niej myślę, to chciałabym się Was zapytać, co sądzicie o takich okładkach filmowych? No bo dzisiaj Wam pokazywałam już tą książkę Mój Książę, gdzie też była taka okładka właściwie serialowa. Kiedyś na kanale pojawił się Gambit Królowej w tym takim wydaniu, gdzie na okładce była główna bohaterka, w sensie ta aktorka. I tu znowu mamy taką okładkę inspirowaną tym filmem, no bo na podstawie tej książki wyszedł nowy film. I co myślicie o takich okładkach? Podobają się Wam, czy może wolicie takie bardziej ilustrowane okładki albo zupełnie inny ich styl? Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie. A jeżeli chodzi o samą książkę, to nie wiem dlaczego żyłam w takim przekonaniu, że to jest w ogóle taki romans i że to będzie taka historia bardzo romantyczna, a w ogóle ta książka taka nie jest. To jest bardziej, powiedziałabym, kryminał, trochę powieść obyczajowa, ale nie ma to nic wspólnego z romansem moim zdaniem. I dla mnie ta książka jest trochę w kategorii średnia. W sensie nie zgodzę się z opinią, że ona jest nudna, dlatego że ja czytając Rebekę nie nudziłam się, ale też nie wpadłam w jakiś taki dziki zachwyt. Dlatego powiedziałabym, że dla mnie to jest po prostu coś takiego pośrodku. I jest to historia młodej dziewczyny, która poznaje bardzo bogatego mężczyznę, który Postanawia się z nią ożenić i po ślubie zabiera ją do swojego dworu, w którym razem będą tam mieszkali jako mąż i żona. Tylko tutaj wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że ten nasz główny bohater był już raz żonaty i można powiedzieć, że w pewnym sensie w tym domu, w którym ta młoda para ma mieszkać, jest opanowany przez ducha tej byłej żony, ale nie tak dosłownie ducha, że coś tam wyskakuje z szafy i straszy, tylko bardziej w takim sensie, że czuje się po prostu obecność zmarłej, że niby ona już nie żyje i jej nie ma z nami, ale jednak staje się w pewnym sensie taką obsesją tej głównej bohaterki i obsesją różnych innych postaci, które się tutaj pojawiają. To jest bardzo ciekawy zabieg, ale no kurczę, nie wiem, jakoś po prostu ta książka mnie nie przekonała. Mimo wszystko wydaje mi się, że warto ją przeczytać i nie żałuję, że ostatecznie po nią sięgnęłam. Drugi klasyk literatury, który przeczytałam w tym miesiącu, jest to książka Frankenstein, znana i lubiana. Czytałam ją w e-booku, więc też no, nie mam po prostu wersji papierowej tej książki. I myślę, że każdy wie, o czym jest ta książka, więc nie ma sensu tutaj na ten temat się rozwodzić. I bardzo cieszę się, że tą książkę przeczytałam. Ja tak staram się stopniowo czytać klasyki literatury, których nigdy nie czytałam. Jest to dla mnie ważne, więc jakiś czas właśnie takie książki będą się na tym kanale pojawiały. W ogóle mam w planach przeczytać trochę książek z literatury rosyjskiej, niektóre sobie odświeżyć, niektóre przeczytać takie, których nigdy wcześniej nie czytałam. No ale wracając do tego Frankensteina, to ogólnie książka mi się podobała, ale uważam, że ona miała swoje gorsze i słabsze momenty. I dla mnie słabszym momentem tej książki był jej wstęp. Uważam, że trochę mi się nudził i trochę mi się dłużył i te wywody tego, wiecie, doktora, który stworzył Frankensteina, nie do końca mi się podobały, ale najlepsza część i taki moim zdaniem najmocniejszy fragment tej książki to ten moment, w którym Frankenstein poznaje świat ludzi i no tak zaczyna żyć sam i tych ludzi obserwować i na podstawie tych swoich obserwacji wyciąga różne wnioski. To był moment, który mi się najbardziej podobał. Zakończenie też uważam, że było bardzo dobre i również doceniam bardzo ten konflikt twórca, no i w sumie dzieło. To było takie bardzo ciekawe obserwować tą ich relację. Jednak no, z perspektywy czasu. Są tam takie wątki i pewne rozwiązania zastosowane w tej fabule, które nie do końca mnie przekonują i gdyby to nie był klasyk literatury, to bym się ich bardzo czepiała. Ale myślę, że tą książkę warto przeczytać i tak jak już powiedziałam, bardzo się cieszę, że wreszcie się za nią zabrałam. Nie wiem czemu dopiero teraz. I zostały mi jeszcze dwie książki do omówienia. I przedostatnia z nich to książka autorki, której inną książkę już kiedyś recenzowałam. Książkę Ukochane równanie profesora. Tutaj macie do niej link, jeżeli byście chcieli może ten film obejrzeć. I jest to książka o tytule Grobowa cisza, żałobny zgiełk. I ten tytuł jest moim zdaniem świetny. To jest taki tytuł mocny, zapadający w pamięć, bardzo mi się podobał. I książkę tą kupiłam po pierwsze ze względu na to, że Ukochane równanie profesora mnie jako książka po prostu zachwyciło, ale też ten tytuł mnie tak po prostu przyciągnął. I ta książka jest zupełnie inna od tej książki, o której właśnie wspomniałam, więc jeżeli ją czytaliście i spodziewalibyście się czegoś podobnego, to w ogóle absolutnie nie. To jest inny typ książki, to jest zbiór opowiadań. I te opowiadania są ze sobą w pewien sposób powiązane. I wychodzimy z opowiadania numer 1, gdzie pojawiają się różne elementy. Stopniowo pewne elementy z innych opowiadań łączą się i tworzą taką jedną całość, więc te opowiadania są bardzo spójne, mimo że każde opowiada na pozór zupełnie inną historię. I uważam, że ten zabieg jest bardzo dobry. Mi się to osobiście niesamowicie podobało. I coś, co mnie bardzo zaskoczyło, to to, że jak oglądałam różne recenzje tej książki, to odbiór jej niektórzy mieli zupełnie inny niż ja. I to jest niesamowite, jak bardzo różnie możemy patrzeć na te same książki, bo słyszałam taką opinię, że te opowiadania są wręcz takie przerażające, że takie odrażające, wręcz odpychające, że te historie, które tutaj opisane są takie właśnie bardzo mroczne i że wywarły takie ogromne wrażenie na osobach, które je czytały, a na przykład dla mnie one nie były aż tak mocne i to mnie właśnie bardzo zaskoczyło w tych opiniach, nie? Że zupełnie, zupełnie inaczej tą książkę odebrałam. I myślę, że warto ją przeczytać. Ja naprawdę bardzo polubiłam tą autorkę. Jeżeli znowu gdzieś tam wpadnie mi w ręce jakaś inna książka jej autorstwa, to też na pewno ją przeczytam. Ostatnia już książka, zamykamy tą moją listę marcową.
reportażem Anity Werner Mecz to pretekst. I tak jak Wam mówiłam w book haulu, który nagrałam, ja nie interesuję się piłką nożną w ogóle, a ta książka właśnie o piłce nożnej jest. I mimo tego, że takie właśnie tematy porusza, to ta książka naprawdę mi się podobała i bardzo mi się ten reportaż dobrze czytało, co było dla mnie dużym zaskoczeniem. I tutaj autorka opowiada o tym, jaką rolę dla nas jako ludzi i dla różnych społeczeństw może mieć piłka nożna, jak ważną ona w sumie odgrywa rolę. I wybrała ona różne miejsca na świecie, na przykład Izrael, na przykład północ Hiszpanii, tam ten El País Vasco, kraj Basków, na przykład Sarajewo, i opisuje, w jaki sposób ta piłka nożna w tych różnych miejscach na świecie działa. Tam były jeszcze inne kraje, ale tak bardzo ogólnie teraz o tym powiedziałam. I coś, co mi się też bardzo podoba, to skupienie się na tym aspekcie społecznym i wydaje mi się, że to też sprawiło, że ta książka tak bardzo mi się podobała i podoba mi się to, że ona z jednej strony mówi, ile ta piłka nożna może zrobić w danym społeczeństwie dobrego, jak bardzo może ze sobą ludzi zjednoczyć i gdzieś tam pomóc ludziom i wręcz czasami mieć takie niemalże terapeutyczne działanie na niektóre osoby, ale z drugiej strony mamy też takie pokazanie, jak bardzo wiele złego za pomocą piłki nożnej można zdziałać w jakimś społeczeństwie. Jest to naprawdę, naprawdę bardzo ciekawe i myślę, że spokojnie mogę Wam tą książkę polecić, a mówię to ja, czyli osoba, która takimi tematami generalnie się nie interesuje. To wszystko w dzisiejszym filmie i tak jak zawsze napiszcie mi w komentarzu, jakie książki przeczytaliście w marcu. Jestem bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że mnie zainspirujecie czymś ciekawym, a jeżeli przeczytaliście coś, co pojawiło się również na mojej marcowej liście, no to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie o tej książce i czy te książki Wam się podobały. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego długiego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Pa!